Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do następnego odcinka Kolekcjonera. Tak, w dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, nowa seria. Jest sobota, godzina szesnasta, ja wiem, ja muszę iść do fryzjera. W następnych odcinkach, no nie, nie, nie chcę wam obiecywać, ale będzie to jakoś lep-, lepiej wyglądało, bo jestem taki rozpiesz-, rozpie-, no jestem w Holandii, nie? Dobrze wiecie, a tutaj ta, jeżeli chodzi o fryzjera, to nie wiem dokładnie co i jak, ale w końcu muszę się odważyć, przełamać tą barierę językową i pójść się zapytać, czy by mi boki krótko obcięła, tutaj to jest wiadomo. Nowa kolekcja, sobota, godzina szesnasta, jak ym, mówiłem w poprzednich odcink-, w poprzednim odcinku, że jestem w Holandii yy, i nie miało, nie było dostępu do tej nowej kolekcji, tak teraz jest. Pani mówiła, że w piątek będzie. I tak wtedy mówiła. No i na shortcie, em, dobrze, niektórzy mogli zobaczyć, że na shortcie już było odcinek, że mam, że dostałem i tak dalej. Także i obiecałem tam, że w sobotę o godzinie szesnastej wleci odcinek, e, z właśnie z, em, tą nową, o, przepraszam, z tą nową kolekcją. W Polsce oczywiście mam, e, tą kolekcję i w Polsce oczywiście em, tą kolekcję jakby będzie też otwierana na spokojnie, ale tutaj też przydałoby się ją otworzyć, zobaczyć też może mniej więcej jak wygląda tu, czy w Polsce się coś będzie zmieniało, czy nie. Zapraszam Was do następnej perspektywy, muszę tu statyw ułożyć no, normalnie. Zapraszam Was do następnej perspektywy, persper-, zapraszam Was do następnej um, perspektywy i będziemy sobie, pewnie źle to powiedziałem, i będziemy otwierać. Jak nie lepiej zacząć nowego, nowej kolekcji, oczywiście najnowszej dwa tysiące dwudziestego czwartego, jak nie o odpakowaniu, e, właśnie starter packa, czyli, e, holenderskiego pakietu startowego. Oczywiście mega starter pack, jest w nim, e, są dwie limitki, osiemnaście kart, czyli trzy saszetki. Em, jest to oczywiście album i przewodnik, ale oczywiście po języku holenderskim, bo jesteśmy jakby w Holandii. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, trzysta sześćdziesiąt pięć kolekcja, koszt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, oczywiście euro, dziewięć euro dziewięćdziesiąt pięć centów, czyli prawie dziesięć euro. Taki, e, pakiecik. Z tyłu, e, jest pokazane, że są tutaj niby dwie saszetki, ale powinny być trzy, bo osiemnaście kart, trzy razy sześć to jest osiemnaście.
I tu o, jest zresztą pokazane, że osiemnaście kart, czyli trzy saszetki i dwie limitowane karty. Zobaczymy, jakie nam się trafią. E, tutaj oczywiście możemy zdobyć top, Top Master, to jest chyba karta rare. E, są różnego rodzaju karty Momentum, którego będziemy, które będziemy oczywiście szukać. No i mamy tutaj album, e, planszę do gry. Nie wiem, czy przewodnik też jest. Jest czterysta pięćdziesiąt kart, w kolekcji dwadzieścia klubów. Tak jest napisane oczywiście w holenderskim pakiecie startowym. Już go otwieramy, zobaczymy, co dokładnie tam, jak to tam wygląda. Mm. Tu o, zobaczymy po kolei. Tu jest jakiś plakat. A nie, to jest chyba ta plansza do gry. Tak jest, to jest ta plansza do gry. Proszę bardzo. Czyli jakbyśmy chcieli sobie pograć, to mamy tutaj taką planszę do gry. Oczywiście jest też aplikacja mobilna, z której możecie korzystać. Ona jest duża, ta plansza. O, i oczywiście jak co odcinek musi mi się tu kadr yy, ten yy, statyw ten. No i mega duże, ja wam, o, może tak pokażę bardziej. Taki ala plakat Invisible, ta jest chyba kar-, taką kartę można zdobyć, chyba. E, to jest jedna karta, jak zawsze, X-Rar. I to raczej będę funkcjonował, będę traktował jako plakat niż jako, e, niż jako plansza do gry. Ale dobra, widzieliście całe, także to zawijam. Co jeszcze tutaj jest schowane? Mamy schowane oczywiście karty limitowane. O, widzicie limitki. Nie chcę, żebyście ich ją zobaczyli, także ją odwróciłem. Zobaczymy na końcu, jakie tam są. Mm, tu jest saszetka do gry. Tu też jest saszetka. I jeszcze powinna być jedna karta zlimitowana, ona jest chyba pod spodem. Dobra, wyciągamy. Co tu mamy jeszcze? To są oczywiście trzy saszetki, jak mówiłem. E, tu mamy przewodnik. E, jak to wygląda? Oczywiście nie będę czytał, nie będę pokazywał. Bardziej będę robił to w Polsce, bo tego języka jakby nie znam. Ehm, także nie będę tutaj tego jakoś e, przeglądał, rozczytywał. Zobaczymy, czy w Polsce też jest inny może. Um, tutaj też o, ikony, jakieś rarity ikony. Nie mam pojęcia, co to jest. Wszystko będę musiał przestudiować. E, no, karty top. Y, będę musiał zobaczyć. Y, są y, produkty przeróżnego rodzaju. Jest Premium Tin, to jest chyba y, puszka kolekcjonerska duża. Puszka kolekcjonerska mała. Um, tu mamy saszetkę premium. Y, tu mamy blisterka, którego też mamy. Um, sto pięćdziesiąt końców można wziąć w limitce na pewno i jest y, multipack. To jest pokazane z dwoma limitkami. Ja mam jedną limitkę, także Multipaki z jedną limitką. I mamy całą checklistę przeróżnych, przeróżnych kart. Także to był taki przewodnik. On jest niestety w języku z, holenderskim, więc jakby nie będziemy jego czytać, bo ja sam nie do końca jakby ogarniam. Dobra, tu mamy jeszcze jedną limitkę. Także ją odwrócimy, postawimy tu i dobra, teraz mogę bez, bez problemu wyciągnąć album bez żadnej, żeby, że jakby coś tam się stało. No i mamy album. Um, oczywiście album jak album, tu też jest checklista. E, są e, naklejki, jakie to są strony, od, od jakiej do jakiej. E, no i oczywiście cały album. Na tyłu, na z tyłu albumu jest chyba druga część checklisty, czyli album. Jak album, tutaj nie będziemy się rozwodzić jakoś za specjalnie. W Polsce mam jeden album, więc po, tak mi się wydaje, że tutaj na tym albumie mogli, moglibyśmy zakleić stron, żeby nam łatwiej może mm, przewertować, bo myślę, żeby z tą kolekcją zrobić tak, żeby, tylko właśnie nie wiem, czy karty polskie jakby z kartami holenderskimi, czy tam europejskimi, zagranicznymi um, będzie inna numeracja, mam nadzieję, że nie. No i na tym albumie jakby zaklejać sobie numerki, bo w trakcie odcinku, na odcinku będziemy sobie uzupełniać, żeby nie robić jakiegoś specjalnego podsumowania, żeby nie przedłużać i tak dalej, po prostu od razu ładować do albumu karty, które nam się trafią i sobie razem kolekcjonować jakby album. Taki mam pomysł na tą serię. Oczywiście pamiętajcie, że jak na razie serie są tutaj w odcinkach w, środę, w sobotę na godzinę szesnastą, bo w środę mam jeszcze pobyt w Holandii, praca w Holandii i tak dalej. To są dwie limitki, to na spokojnie później. Czyli chcę nagrać, będzie, jest już nagrany, tylko czeka na publikację, bo jest raz w tygodniu, oczywiście w środę o godzinie szesnastej. Przeprowadzka już była, to pokażę wam dom, pokażę, jak pracuję i wyszedłem z wami na zewnątrz. Tak, takie filmiki mam nagrane, oczywiście kolekcjonerskie i ze starej kolekcji jeszcze, a w sobotę godzina szesnasta jest stara sobota, czyli co tydzień będzie odcinek z nowej serii. Ja mogę odwrócić, bo to są same saszetki. Saszetki wyglądają w spoko sposób. Na pewno coś innego, na pewno coś nowego. Jak patrzę teraz na tamte stare saszetki, tak jakby mam taki, no wolę nowsze. Ja nigdy nie miałem sentymentu do, do, do starych rzeczy.
O, teraz tak, odsłonimy, zobaczymy, co tu można trafić. Tylko najgorsze jest to, że tutaj nie ma polski, jest francuski i włoski język, nie ma angielskiego. Ale jest napisane, że musimy sprawdzać w paczkach, bo jest super specjalne karty, można zdobyć karty Momentum, czyli jak co um, kolekcję w Inside Packs. Um, To jest extra rare, czyli to są bardzo, bardzo rzadkie. Dodatkowo oczywiście mamy dwieście czterdzieści kart bazowych. Jest osiem, osiemdziesiąt fansów, czterdzieści klubów. Nie, dwieście czterdzieści, właśnie nie wiem, czy to jest dwieście czterdzieści, to jest całość, czy to jest zwykłych. Mm, core dwieście czterdzieści, nie, przepraszam, wszystkich kart mamy czterysta pięćdziesiąt dziewięć. Właśnie mówię, coś mi za mało. czterysta pięćdziesiąt dziewięć to jest wszystkich kart, zwykłych oczywiście bazowych jest dwieście czterdzieści. W tym ma, no i jeszcze mamy osiemdziesiąt fansów, czterdzieści klubów, pięćdziesiąt cztery powery, trzydzieści sześć goldów, osiem kart rare, czyli rzadkich raz na dwadzieścia pięć, no i oczywiście ten karta Invisible jest jedna karta na pięćdziesiąt. No zobaczymy, zobaczymy. Trzy saszetki oczywiście z pakietu startowego. Zaczynamy, zobaczymy, co nam tutaj wylosuje. Pierwsze oficjalne tak naprawdę otwieranie ym, kart, otwieranie ym, paczuszek. Nie wiem, jak one są ułożone, czy mamy specjalne. Tak, zaczynamy od specjalnego, czyli tak jak tamto, najwyżej będę se em, przekładam. Na początku mamy Double Triple z Juventusu. Danilo i Bremer. Dzień dobry panu. Dzień dobry, witam serdecznie panu. Mamy świecącą na sam start. Może włączę sobie o lampę. O, od razu lepiej, inaczej wygląda kadr, inaczej wygląda świecące karta. Oczywiście Top Kit. O, to może zobaczymy, jak to tak naprawdę, o, całkowicie inaczej wyglądają te karty z, z, z światełkiem. Mamy Top Keeper. Tego Thibaut Courtois z Realu Madryt, także pozdrawiamy serdecznie pana Sepka. Także mamy tutaj jeszcze akcent Realu Madryt, Top Keeper. Mhm. No i tu mamy karty bazowe. Tak dokładnie. Mamy kartę bazową z Her, nie, chociaż to może być też nie, nie bazowa. Homegrown. Nie, to jest taka. Mamy Danilo. Okej. Okay. Zawodnik z Juventusu, bramkarz oczywiście nasz polski rodak, czyli polski akcent, Wojciech Szczęsny. Mamy również Dean Henderson, to też jest bramkarz oczywiście Manchesteru United. To jest bramkarz? Nie. To jest... Tak, bramkarz. Jezu, już myślałem, że coś nie tak. No i w ogóle fajny design kart, kart podoba mi się. Mm. No i Bellingham z Realu Madryt, także pozdrawiam jeszcze raz z Sepka. Zobaczymy, co będzie w drugiej paczuszce.
W drugiej saszetce, czy, czy będą jakieś fajne karty. Na razie to jest takie rozpoznawcze, także um, mamy kartę kapitan z Newcastle. Mhm, to jest bazóweczka. Yy, teraz tak, zrobimy. To jest specjalna karta Homegrown, czyli taka specjalna, niespecjalna z Juventusu. W ogóle podobają mi się stroje teraz Juventusu, są mega fajne, bardzo, bardzo mi się podobają. Nie to, że na karcie, ale one mają takie mm, zarysy jakby zwierzęce. Mega mi się podobają stroje, jeżeli chodzi o Juventus, naprawdę to tutaj mm, top klasa, można powiedzieć. Liverpool, zawodnik z Liverpoolu, zawodnik z Marsylii, to jest bazóweczka. Mm, mamy zawodnika z, również z Marsylii, także kolega z drużyny, witam serdecznie, Malinowski. No i mamy kartę Newcastle. Mają podobne, już chciałem powiedzieć, że to jest, że to jest Juventus po strojach, ale to jest Newcastle, oczywiście jak najbardziej, Sandro Tonali. Takie pierwsze karty, to są, można powiedzieć, pierwsze historyczne karty na tym kanale, bo to są pierwsze karty z tego, z tej kolekcji, także mogą się poczuć na pewno wyróżnieniem. Tam, z tamtej paczki nie było za specjalnych kart, były tylko homegrown. No i kapitan, ale kapitan ja traktuję jako bazowa karta. No i ze specjalnych mamy tylko te dwie z tamtej saszetki. Zobaczymy, czy ta saszetka nam, um, czy ta saszetka jakby nam e, uczy uszczęśliwi. Mamy tutaj, e, o kurczę, Palmers, Artur, bazóweczka, Marco André Ter Stegen z F C Barcelony, także mocne nazwisko, mocne nazwisko. Z Lazio mamy pani, pana Hasaja, z F C Barcelony, znowu F C Barcelona, witamy serdecznie pana Araujo. No i mamy Double Trouble Liverpool. No i specjalna karta, karta Power, Magician, Jack Grealish, piękna karta, podoba mi się. Proszę bardzo, super karta. No i oczywiście mamy kartę limitowaną z Ajaxu. Też mega fajnie świeci. Limitki, postarali się, fajne limitki. Podświeci podobnie jak Magician.
Berghuis z Holandii, akurat jestem w Holandii, także pozdro dla wszystkich. Ajax, limitka. No i limitka z Interu, czyli niestety Bayern Monachium na razie nam nie potowarzyszyło, nie, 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 nie przyszedł żaden zawodnik z Bayernu. Niestety limited z Interu, Nicolo Barella, proszę bardzo. Tak to wygląda takim, taki start. Pack opening. Oczywiście wszystkich zachęcam do z, łapeczki w górę, do fajnego komentarza. E, co byśmy mogli trafić następnym razem, może będzie jakiś fajny pozdro. No i więc tyle jak na razie na ten produkt. Zapraszam Was na następne odcinki oczywiście z tej kolekcji w soboty o godzinie szesnastej. Jak się coś będzie zmieniało, no to Wam oczywiście powiem. A jeżeli chodzi o odcinek z, z, z Holandii, co tu się dzieje i tak dalej, oczywiście w środę o godzinie szesnastej, także mam nadzieję, że będziecie. Dziękuję Wam wszystko, ze wszystkich za aktywność, za wyświetlenia. No i oczywiście shortsy już niebawem, że tak powiem. I podejrzewam o Bundeslidze i głównie o Bayernu zaczniemy, a potem jak się to rozwinie, to zależy tylko i wyłącznie od wyświetleń i od chęci. Dzięki wielkie, łapeczkę dla Was, was ym, pozdrawiam Was serdecznie z tymi dwoma limitkami. Dzięki wielkie i do następnego. Cześć.